Mama, idą. O, idą! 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 Przedszkolaczki! Wreszcie idą!
Przesuńcie się troszeczkę jeszcze. Chodźcie tu, przesuniemy się troszeczkę, bo jest dużo dzieci. Stoimy. Przesuwamy się troszeczkę. Przesuwamy się. Przesuwamy się. Proszę przesuwać. Proszę się nie oglądać stołem. Rozsuwamy w tą stronę. Rozsuwamy się. Rozsuwamy się. I tu. Już plastelinki są. Już, już. Raz. Dobrze, w takim razie zaczynamy. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie wszystkie babcie, wszystkich dziadków, witamy też rodziców, witamy innych gości, witamy rodzeństwa i zapraszamy na program artystyczny z okazji Dnia Babci i Dziadka przygotowany przez nasze plastelinki. Proszę bardzo, Leonek i Zosia, prosimy. Chodźcie jeszcze się. Proszę, macie mikrofon i mówimy. Dziś
W przedszkolu jest bardzo wesoło, bo i babciu i dziadku widzimy około. Witamy was wszystkich na przedstawienie zapraszamy, które rozpocznie się za chwilę. By uczyć się to dzisiejsze
Pięknie! Kłaniamy się i wracamy na miejsce. I żeby z tradycji stało się zadość, czekaliśmy na zimę bardzo długo. Pierwszy śnieg posypał, a więc dzisiaj troszeczkę zaczniemy troszeczkę inaczej od zimowej piosenki. Proszę, ustań tu, Marcinie, tu dzieci, tu. Uwaga, plasteliny śpiewają głośno, ale nie ochylamy się w drugą stronę. Trzymamy się dobrze. I głośno śpiewamy.
Napadało śniegu białego, na chodnik wokoło domu naszego. Przyszła zima, biała zima, pada, pada śnieg. Przyszła zima, biała zima, pada, pada śnieg. Zasypało śniegu białego, pod oknami stoi biały bałwanek. Przyszła zima, biała zima, pada, pada śnieg. Przyszła zima, biała zima, pada, pada śnieg. Biały śnieżek, który troszeczkę, zima sypie go w prezencie dla dzieci. Przyszła zima, biała zima, pada, pada śnieg. Przyszła zima, biała zima, pada, pada śnieg. Przyszła zima, biała zima, pada, pada śnieg. Przyszła zima, biała zima, pada, pada śnieg.
Pięknie, kłaniamy się. A więc zimę.